Cześć, no to zapraszam do kontynuacji tej serii o podstawach blockchaina i kryptowalut. Pod poprzednim filmikiem pojawił się komentarz z zapytaniem o to, gdzie znajduje się klucz prywatny na urządzeniu typu Ledger Nano. I tak sobie myślę, że omówię to w kolejnym filmiku, który będzie dotyczył takich właśnie ogólnych zasad bezpieczeństwa. Natomiast teraz chcę uzupełnić poprzednie wątpliwości związane z portfelami, adresami na XRP Ledgerze i omówić to, co dzieje się z kryptowalutami na naszych portfelach, no jak to właśnie dokładnie wygląda. Zanim jeszcze zaczniemy, taką mam jedną uwagę. Jeżeli będę mówił słówko ledger, to mam na myśli taki blok jak w blockchainie. Nie chodzi mi tutaj o urządzenie typu Ledger Nano S czy Ledger Nano X. Jeżeli będę właśnie mówił o tym portfelu sprzętowym, to powiem samo Nano S albo samo Nano X. Ledger to jest po prostu odpowiednik bloku w blockchainie i tutaj tej nomenklatury będziemy się trzymać. Dobra, skoro to jest jasne, no to możemy zaczynać. Zacznę właśnie od razu od tego, że żadne środki, niezależnie od blockchaina czy jakiegoś ledgera, nigdy nie opuszczają swojego środowiska, swojej platformy. I tutaj za przykład możemy sobie wziąć cały blockchain Bitcoina, tak jak tutaj widzicie na tej naszej takiej mało profesjonalnej, no ale myślę, że obrazującej całą sytuację <clears throat> małej prezentacji. Ogólnie tak, jeżeli na naszym urządzeniu typu Nano S czy Trezor, czy na jakimś software'owym portfelu typu Trust Wallet, czy nawet na jakiejś giełdzie bitcoiny gdzieś tam wędrują, przemieszczają się w jakiś sposób z portfela na portfel, nie oznacza to, że w ogóle opuszczają swój blockchain. To trzeba od razu zaznaczyć, zwrócić na to uwagę. Zawsze tam będą. Jedynie co wy posiadacie, to są klucze prywatne i klucze publiczne. I te klucze dają wam prawo do udziału do pewnej tam konkretnej ilości bitcoinów na całym blockchainie, zgodnie ze stanem posiadanych przez was bitcoinów. I tak jak widzicie tutaj mamy w czarnej ramce oznaczyłem cały blockchain bitcoina, czyli ten cały czarny obszar to będzie te 21 milionów i wasz portfel będzie stanowił tylko jakąś część. Tak jak widzicie, są większe portfele, mniejsze portfele, tak? To może być 5000 bitcoinów, 10 000 bitcoinów, może być pół bitcoina, 0,0001 bitcoina i tak dalej. Jedyne, co będziecie mieli, to będziecie mieli jakąś tutaj pewną część, pewien udział na całym właśnie blockchainie. Czyli jeszcze raz, żeby to wszystko było dla każdego jasne. Wasze bitcoiny, czy jakieś tam inne Ethereum, Liski, Dashcoiny i tak dalej, zawsze będą tylko na swoim blockchainie. Nigdy nie są z niego w jakiś sposób wyrywane, nie są wysyłane na wasze portfele. Wasz adres publiczny, wasz Wasz adres na tym portfelu pokazuje tylko, do jakiej ilości tych coinów, tych kryptowalut macie prawo. Jeżeli chcecie je gdzieś przesłać, to musicie za pomocą klucza prywatnego podpisać taką transakcję i najprościej mówiąc w ten sposób przekazujecie po prostu prawo do udziału w jakiejś tam ilości swoich bitcoinów komuś innemu, na jakiś inny adres to po prostu przesyłacie. Sytuacja wygląda dokładnie tak samo na XRP Ledgerze, chociaż wiadomo, tam technologia jest jednak inna, ale idea jest taka sama. Każdy z nas ma jedynie pewne prawo do udziału w danej ilości środków, zgodnie właśnie z ilością posiadanych XRP. I teraz pytanie, co stanie się z takimi środkami, jeśli zgubicie wasz klucz prywatny? Po prostu przepadają. Oznacza to, że nadal będą jakimś tam udziałem w całości na tym danym blockchainie, natomiast nikt nie będzie do niego miał dostępu ani żadnego prawa, czyli nie będzie można tego ani gdzieś przesłać, nie będzie można z tym kompletnie nic zrobić. Pojawiło się jeszcze również takie jedno pytanie, co oznacza, jeżeli ktoś mówi, że trzyma swoje kryptowaluty offline? Jeżeli ktoś mówi takie twierdzenie, to oznacza po prostu tylko tyle, że ten ktoś nie rozumie dokładnie, jak to wszystko działa. Nie ma <laughs> zielonego pojęcia o tej całej technologii, nie wie, jaki tu jest ogólnie koncept na to wszystko. Kryptowaluty zawsze są na swoich blockchainach. Zawsze są online, zawsze są, powiedzmy, <laughs> on blockchain. Jedyne, co możecie trzymać offline, to są klucze prywatne. Nie kryptowaluty, klucze prywatne możecie trzymać offline. Powiem wam tak szczerze mówiąc, czasami ręce mi opadają, jak słucham takich wypowiedzi pewnych ekspertów, którzy już siedzą w tym temacie od kilku dobrych lat. Nagrywają różne filmiki, a nie mają pojęcia na temat podstawowych kwestii związanych z tą technologią blockchain. Po prostu szkoda gadać. Dobra, na teraz to tyle, myślę. A widzimy się w kolejnym filmiku, gdzie omówimy sobie tutaj bezpieczeństwo waszych kluczy prywatnych i jak właściwie powinno wyglądać, żeby było bezpiecznie, żeby wasze środki zawsze były z wami. Dobra, ode mnie to tyle. Dzięki, cześć.